Czcigodni jubilaci, członkowie spółdzielczych grup producentów mleka tworzących spółdzielnię LAZUR. Szanowna załogo mleczarni, wielce dostojni zaproszeni goście. Jestem ogromnie zaszczycony, że zostałem zaproszony na ten jakże dostojny jubileusz Lazura i dziękuję, że mogę tu przemówić. Jako że dane mi było zaznaczyć swój skromny udział w ostatnich trzydziestu latach historii tej spółdzielni. Od ponad czterdziestu lat zarządzam inną spółdzielnią, Rolniczą Spółdzielnią Produkcyjną Promień w Śliwnikach, w przeszłości dostawcą znaczących ilości dobrego mleka, które skalmierzycka mleczarnia odbierała cysterną i przeznaczała na sery pleśniowe Lazur. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na bazie przemian ustrojowych, znając dobrze prawo spółdzielcze, zainicjowałem reaktywowanie samodzielnej spółdzielni mleczarskiej w Nowych Skalmierzycach, tu przypomnę, że dwadzieścia lat wcześniej została ona włączona w skład O S M Ostrów, marzyło mi się stworzyć dobrze zarządzaną, prawdziwą spółdzielnię rolników, ale wtedy nie śmiałem nawet marzyć, że osiągnie ona tak wielkie sukcesy. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym Rada Nadzorcza zwróciła się do mnie o pomoc w rozwiązaniu trudnego problemu kadrowego i w konsekwencji zgodziłem się zostać najpierw wiceprezesem zarządu do spraw skupu, a od pierwszego stycznia dziewięćdziesiąt piątego po przejściu mojej poprzedniczki, pani Teresy Karczewskiej, na zasłużoną emeryturę zostałem prezesem jednoosobowego zarządu spółdzielni. Odtąd bez reszty poświęcałem cały swój czas, całe swoje siły i zdrowie rozwojowi spółdzielni, dbając o jej majątek tak, jak dba się o własny. Odręcznie rysowałem plany rozwojowe, które stanowiły podstawę do, do projektowania poszczególnych budynków i pomieszczeń. Wiele nocy spędziłem z panem Zdzisławem Dycweldem przy wykonywaniu pierwszej zaprojektowanej przeze mnie linii do oddzielania serwatki i napełniania form oraz ociekania i odwracania serów, bo nie było nas wtedy stać na zakup urządzeń profesjonalnych.
Udało mi się zmobilizować całą załogę mleczarni, która była bardzo zaangażowana w swoich obowiązkach. W miarę potrzeb pozyskiwaliśmy też nowych, coraz to lepszych pracowników. Stopniowo przekazywałem uprawnienia i obowiązki wysoko wykwalifikowanej kadrze kierowniczej. Wspólnie osiągnęliśmy, osiągaliśmy coraz lepsze efekty produkcyjne i sukcesy na rynku. W roku dwa tysiące siedemnastym, aby nie narażać zarządzanych przeze mnie obu spółdzielni na uznanie, że są to podmioty osobowo przez prezesa zarządzo-, zarządu powiązane, co groziło odcięciem ich od funduszy unijnych, musiałem w końcu wybrać tylko jedną prezesurę. Wahałem się, którą. Skłaniałem się do tego, aby do jubileuszu dziewięćdziesięciolecia pozostać w Lazurze, ale, ale pewne posiedzenie Rady Nadzorczej odbyte poza spółdzielnią rozwiązało ten problem. W efekcie tych zdarzeń dwa lata temu zostawiłem mojemu następcy wspaniałą, dobrze zorganizowaną spółdzielnię, perłę polskiego mleczarstwa z rozwiniętym rynkiem i pełną płynnością finansową, w której średni udział rolnika dostawcy mleka znacznie przekracza sto tysięcy złotych, z wysoko wykwalifikowaną kadrą, z opracowanymi planami inwestycyjnymi, zdolną do dalszego szybkiego rozwoju, z możliwością korzystania z jeszcze większych dotacji unijnych. Myślę, że pora, że powinienem już kończyć, choć o wielu sprawach ważnych w ogóle nie wspomniałem. Pragnę podziękować wszystkim osobom, z którymi miałem zaszczyt współpracować i które wspierały mnie w ciągu tych już prawie trzydziestu lat. Pierwszy, w szczególności pragnę podziękować oddanej załodze mleczarni za wieloletnią, jakże owocną współpracę. Jestem Wam, koleżanki i koledzy, bardzo wdzięczny za wszystko, czego razem dokonaliśmy. Dziękuję bardzo i życzę załodze, aby jej zaangażowanie było przez władze spółdzielni dostrzegane i doceniane. Aby zarząd, poza wysoką ceną za mleko, od czego może zależeć utrzymanie się na stanowiskach, dostrzegał też potrzebę godnych wynagrodzeń dla załogi. Wszak to od niej w dużym stopniu zależy powodzenie firmy. Nie mam czasu, aby z imienia i nazwiska wymienić wszystkie osoby, które na podziękowanie zasługują, które udzielały mi wsparcia i też boję się, że mógłbym kogoś pominąć. Jednocześnie przepraszam wszystkich, których w swej ludzkiej ułomności kiedykolwiek źle potraktowałem lub uraziłem, nie doceniłem lub sprawiłem jakąkolwiek przykrość. Przepraszam i proszę o wybaczenie.
Na koniec pozwolę sobie jednak wyróżnić szczególnie zasłużone dla spółdzielni panie, dla których przygotowałem skromne wiązanki kwiatów. Są to pani Teresa Karczewska, obecnie Bilska, która przez trzydzieści, która przez trzydzieści pięć lat odbywa, dbała o jakość serów, a jako prezes w jakże trudnym okresie początku transformacji ustrojowej bardzo starała się dobrze zarządzać tym skromnym i bardzo wyeksploatowanym majątkiem odziedziczonym po odłączeniu od Ostrowskiej Okręgowej Spółdzielni, a nawet znacznie go pomnożyć, między innymi o oczyszczalnię ścieków i środki transportowe. Drugą panią, drugą panią, którą chciałbym wyróżnić, jest pani Krystyna Kilanowska, która jako pełnomocnik ministra rolnictwa na targach Mleko Expo w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym dostrzegła nasze pierwsze próby stugramowych porcji sera o różnej zawartości tłuszczu i przyczyniła się do przyznania im najwyższej nagrody – Pucharu Ministra za najciekawszy wyrób targów. Ta nagroda sprawiła, że wiele furtek niezbędnych do dalszego rozwoju otwarło się przed nami, przede wszystkim również i to, że uwierzyliśmy w nasze możliwości. A pani Krystyna przez wiele lat mocno wspierała produkcję naszych serów zarówno w kraju, jak i na targach zagranicznych. Chciałem też podziękować dzisiaj pani Ewie Domańskiej z Ministerstwa Rolnictwa za pomoc w zmianie ówczesnych planów rozwoju mleczarstwa w województwie kaliskim, zgodnie z którymi wsparcie państwa miały otrzymać tylko O S M Kalisz i Krotoszyn. Pani Ewa ma swój ogromny udział w tym, że nasza spółdzielnia też mogła skorzystać z prewenc-, z preferencyjnych kredytów, bez których na pewno by się nie rozwinęła. Niestety pani Ewa z po-, z powodów osobistych nie mogła tu przybyć, ale postaram się wkrótce odwiedzić ją w Warszawie i też złożyć jej podziękowania. Zanim wręczę te kwiaty, o których mówiłem, chciałbym jeszcze raz wszystkich bardzo podziękować, życzyć ud-, u-, udanego świętowania, a dostojnej dzisiejszej jubilatce dalszego pomyślnego rozwoju. Dziękuję za uwagę.